Gość specjalny. Będzie śpiewał, ale nie osobiście dzisiaj. Zadedykujemy tej rozmowie nagranie, które otrzymaliśmy od Tomasza Grotto. Witam i dziękujemy i zagramy po rozmowie.
Dzień dobry.
A pan zapowie specjalnie. A teraz Jolanta, seria bolesnych zastrzyków.
Ja nie wiem, dlaczego do Tomasza Bolesnych, ja nie wiem, czy ja mogę <laughs> po takim wydarzeniu.
Nie, no musisz go wycisnąć, żeby trochę z tego programu pozdradzał coś, no.
Znaczy, no to, no właśnie, to tak, Tomasz, czy możesz cokolwiek powiedzieć?
Ale żeby go do sądu nie podali. Co możesz Nie.
Tak, zapraszam do oglądania jutro wieczorem.
Koniec.
<laughs> Nie, naprawdę nic.
Nie, no nic. Jestem bardzo zadowolony.
Mhm. No właśnie, opowiedz o sobie, co ty czujesz, oglądając się.
Cokolwiek. Bardzo fajne. Jestem pod wrażeniem, naprawdę medialność teraz jest o 100%, nawet 300% więcej.
Bo ty tak postawiłeś wszystko.
Jeżeli chodzi o
Ale piszczą, piszczą te małolaty, tak?
Tak, jest
Niepoważnie idziesz do studia, a tu
nie tylko te małolaty, nawet osiemdziesiątki.
O.
Jest naprawdę niesamowite.
No i co? I pompujesz balon swojego ego, próżność rośnie. W domu proszę odejść ode mnie.
No rośnie, no nie ma co ukrywać, rośnie. No, jest fajne, czuję się jak całe życie bym chciał.
No, gwiazda pije piwo. Lubisz to.
Lubię, no dlatego ciągle walczę.
Ale wiesz, że z popularnością to tak jak z dziewictwem po prostu.
Tak?
Jak utracisz, to już koniec.
No to trudno, no. <laughs>
Już później nie możesz powiedzieć, słuchajcie, kolorowe gazety, ja już jestem anonimowy. Już będą łazić po prostu.
No wiem.
Wiesz o tym?
No,
A Małgosia wie?
też wiem.
I co ona na to? <laughs>
No, ona cieszy się, jeżeli ja jestem zadowolony, szczęśliwy, ona też się cieszy. Ona...
Nie, czyli mówiąc krótko, jeszcze nie odczuwacie dolegliwości osób popularnych, tam, że się ktoś zakradł i ukradł garderobę na pamiątkę.
Nie.
Nie, to dopiero ja myślę po finale będzie.
Później, po finale.
Ech.
Tak, tak, ja myślę, że po finale.
Jaki by ten finał nie był, no będziemy oczywiście, jutro się wysyła SMS-y?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Nie, nie, jutro będą przygody z domów jurorów, tak?
Jeszcze nie. Jurorski.
Mhm. Ale ty popłakał się ostatnio, widział ja.
Pokazywane.
Ja ciągle się popłakam.
Popłakuję.
<laughs> Tak, bo uwierzcie mi, że w telewizji wygląda tak, no.
Mhm.
A tam jest, kurczę, no zaśpiewałem na przykład ostatni odcinek, który oglądaliśmy, zaśpiewałem o 9 rano, tak?
Mhm.
A ja czekałem na te wyniki, bo tam od razu pokazują, że od razu mówią, jak to poszło. Ale nie, tak nie jest. Czekałem cały dzień.
Cały dzień nerwów?
Tak.
Słuchaj, no ty...
Właśnie dlatego oni to zrobią, żeby mieć emocji, a łzy, tak?
No, łapią.
No, wykończone, właśnie o to chodzi.
Jak już wykończą nerwowo człowieka. Aha, to oni tak specjalnie.
To specjalnie.
Specjalnie, żeby wyciskać emocje, tak?
Tam specjalny idzie, mówi, chodź, chodź, już płaczę, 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 już łapcie go.
No, ale tak jest. Tylko że w telewizji tego nie widać, bo jest krótkim czasem.
Mhm.
No, w godzinę wszyscy muszą płakać, wszyscy...
Tak. <laughs> Wszyscy skaczą, krzyczą.
Bardzo byliśmy szczęśliwi w poprzednim odcinku, jak pytali cię, kim jesteś, skąd jesteś, jak powiedziałeś, że jesteś z Kołobrzegu i wtedy myślę, no tak, super. A teraz gdzieś Kołobrzeg...
Nie, ale niektórym pytali, ale dlaczego mówisz z Kołobrzegu? Bo nie szanuję, bo byłem zmęczony to i byłem w Zabrzu. Z Kołobrzegu jak daleko.
Mhm.
Tak, to mówiłem, skąd jesteś? Z Kołobrzegu. Bo kurczę, no 13 godzin pociągu.
Nie, ja nie zauważyłem, było fajnie.
<laughs> Nie, ale niektórzy mi pytali, ale dlatego odpowiem.
Tak?
I też, co chciałem powiedzieć, o, zapomniałem. No to nieważne.
Kołobrzeg, wątek kołobrzeski. A powiedz właśnie, jak reagują na to, że ktoś jest z Kołobrzegu? Bo to, że jesteś Włochem, no to jest bardzo medialne takie.
Normalnie. No,
Ale że jesteś z Włochem z Kołobrzegu, to już w ogóle.
Europa tutaj, ale koło...
to w ogóle jest medialne. Nie, normalnie, normalnie. Nie ma...
Zdziwienia. Jak z Kołobrzegu?
Nie.
Jakim prawem?
<laughs> Nie, nikt się nie zdarzyło, że ktoś powiedział o Kołobrzegu.
Aha. Aha. Ale tutaj znasz to środowisko Włoch, tak?
Może o Włoch, no, ale o Kołobrzegu na pewno nic nie mówili złego.
Słuchaj, ale tutaj znasz dobrze środowisko śpiewających, osób śpiewających. Bardzo dużo jest stosunkowo.
Tak.
To klub garnizonowy, ta cała grupa to jest...
No ja muszę w ogóle podziękować, tak, i Jola, i Marian, bo z klubu garnizonowe, klub wojskowy teraz, tak?
Oni ci ustawiali głos? Trochę.
Pomagała mi ustawić piosenkę, żeby śpiewać tak jak...
A właśnie, właśnie miałem zapytać. Kto wymyśla te aranże? Bo tam Kuba cię odesłał na lambadę do innego programu, pamiętam. I zadrżałem i myślę, co mu...
Tak, ale
Ale...
aranż salsowy do I Want to Break Free <clears throat> to ja zrobiłem, żeby było latynoskie.
Mhm.
No tak, żeby było coś innego.
Kroczki, kroczki. Znaczy ja to odebrałem jako taki mrugnięcie oczkiem, że potrafię też leciutko.
Tak, ale to, co oni mówili, to jest tylko telewizja, tak?
No. Ale co oni chcieli, żebyś
Sam wiesz, pracowałeś, pracujesz.
Czyli pod publiczkę.
ryczał, wyszedł.
Tak, trzeba naciskać emocje też publiczność, żeby myśleli, o, na pewno koniec z nim,
Mm. No ale
Tak, tak.
do domu.
doła ci włączyli, no nie powiesz. Miałeś chwilowego.
Tak, ja też miałem, bo ja naprawdę byłem bardzo zadowolony z swój występ. Wiadomo, że tekst zapomniałem, ale nie wszyscy ludzie oglądają też program bez
Bez skupienia.
Tak, bo na początek mówili, że nieważne, że tekst zapomijamy, bo mieliśmy tylko 5 godzin przez całą noc, tak?
Mhm.
Nie, ale powiedzmy sobie szczerze, że ty zdążyłeś to zrobić, ja nawet podejrzewam.
Nie dokładnie, ale kurczę, 5 godzin nie można się nauczyć tekst na pamięć, tak?
Nie dokładnie. No ale wyszły takie grupy, te dziewczyny, które improwizowały, taka ekipa wesoła była, jakby całą noc <laughs> balowały, krótko mówiąc.
A, tak, Kedonne.
Nie wiem, jakby...
Może spały po prostu, wiesz?
Mhm.
Może się nie nauczyły w ogóle. Bo ja też chciałem spać i miałem to gdzieś, sorry za słowo, tekst.
A może nie miały ciśnienia?
Bo naprawdę byłem tak wykończony, chciałem spać, ale nie mogłem spać, bo nerwy.
Emocje.
No to stałem i uczyłem się tekst, znałem na pamięć, a potem, kiedy byłem na scenie, emocji, zapomniałem wszystkiego, ale no, siłem sobie cokolwiek, nie wiem nawet, że to angielskie.
Mhm.
<laughs>
Rybkę tak zwaną.
Ale co było, ja się nie łamię się na scenie, to na pewno, bo no, pracuję z tym.
Nie, no ale powiedzmy sobie, że już w tej chwili spokojna droga do nagrywania płyt, czy jeszcze nie ma propozycji jakichś?
No parę rozmowy były już, ale nie ciekawie.
Już. Słuchaj, ale masz już skrystalizowany repertuar, bo na pewno bez względu na wynik jakąś
Co śpiewam jutro? Nie.
Nie, czy ty jako artysta.
Na płytę, rozumiesz?
A, na płytę tak, mam już 15 piosenki gotowe.
A to credo, które będziemy grać zaraz?
Nie wiem, bo to już stara demówka, ale może
Nie wiesz. Może zrobisz.
zrobimy remake.
A zrób jakiś wątek kołobrzeski.
<laughs> Znowu.
Co? A ty...
Proszę, proszę.
Wiolonczelistka z Kołobrzegu.
Wiolonczelistka z Kołobrzegu, tak?
<laughs> Tak, tak.
Prześliczna kołobrzeżanka.
<laughs> Wiolonczelistka. A Tomasz, tak marzysz o finale, tak?
Pewnie, że marzę, ale no, kurczę, to jest no, na razie marzenie, no.
Ale konkurencja duża jest? Jak oceniasz?
Ja powiem, startowaliśmy około 6000 osób, teraz jesteśmy 15.
No to generalnie już wygrana, tak?
I już wygrałem bardzo dużo, tak?
Mhm.
I każdy może mieć faworyta, bo ja mogę się podobać ludziom, a mogę też się nie podobać, bo to jest normalne, to są gusty, tak? I to samo z każdy uczestnik. Bo niektórzy mówią, a ten jest super, ten jest super, ten jest słaby, ten jest słaby. Normalnie. A ja mogę powiedzieć odwrotnie. Dla mnie ten, który dla siebie słaby, jest super.
Mhm.
To w te 15 na pewno wszyscy potrafią śpiewać i każdy może wygrać ten program.
Każdy może. A my chcemy Tomasza.
Tak, każdy.
Ja chcę Tomasza.
Ja też.
No nie, musimy, czy musimy. No z Kołobrzegu musimy.
No właśnie, Kołobrzeg musi wygrać, tak jest.
Musi wygrać. No byłoby wydarzenie, chociaż tak jak nie pogniewasz się, szczerze powiem, konkurencja jest poważna.
Tak. Ale chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo czytając na forum różne, no ludzie jak Jak Polak, no niestety
Ale no.
No, jak prawdziwy Polak.
nienawiści, no, hejterzy, no.
<laughs> Jak prawdziwy Polak.
<laughs> Piszą zawsze źle, no, że... Ale no wiadomo, że w Kołobrzegu gorzej. Bo znają mnie z bliska, no.
Bo tu są te zimne wiatry, wiesz.
Nie, bo jesteśmy bliżej.
Oni wychodzą...
I oni myślą, że mnie znają.
Krytyka jest ostrzejsza.
Tak, no.
Mhm.
I wiadomo, niech piszą.
Czyli Tomasz, musisz się bardziej postarać.
Tomasz składa oświadczenie.
Ale
Nie jestem taki, jak piszą w Kołobrzegu.
nie, ale nie o to chodzi. Chodzi o tylko, że te, które piszą, że ciągle się pcham. Ja nie, że się pcham, to jest moja praca. Tak jak aktor musi chodzić na castinga, muzyk też musi. Bo musisz zaistnieć, tak?
Musi śpiewać, no a jak? Gdzie ma? W łazience śpiewać przy goleniu, no.
To ja na każdym programie startuję. Oni wiedzą, że ciągle jestem w telewizji. Nieprawda. Ja wiesz, ile raz wróciłem do domu, bo po castingach.
Ale o co chodzi? Nie, zmiana tematu. No to jest sukces, no ale do czego dąży?
Nie, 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 poczekaj, poczekaj. I nawet jeżeli dążę, i jeżeli nawet coś będzie nie tak, że się nie dostanie dalej, czy coś, ja ciągle będę walczył dalej.
Ale oczywiście, Tomasz, będziesz zawsze tu przychodził, będziemy cię dodawać ci sił.
Bo to jest moja praca.
I wypychać się do telewizji, a zresztą
No.
No.
pamiętam, jak byłeś z Małgosią u nas na podsumowaniu roku w Bałtyku i oboje mówiliście, że plan
No.
Marzenie, marzenie.
i marzenie największe na ten rok to jest X Factor, więc
No i super.
No, udało się, no.
realizuj marzenia po prostu.
Musisz optymizmem pozarażać to trochę Kołobrzeżan, a ja mam teorię taką, że po prostu my jesteśmy takie wredne małpiszony, mówię o społeczeństwie, ponieważ tu jest ten zimny wiatr.
Sukcesów życzymy.
Wiesz, wychodzisz rano cieplutki, nastrojony dobrze po gazetkę, dostajesz bryzą w twarz i już... No i...
Ale ja też wychodzę.
Ale ty wiesz, masz pamięć z Włoch, ciepło.
Nie, to już mam kości zimne, tak. <laughs> Po prawie 8 lat.
Ale idzie ocieplenie, może kołobrzeżanie nie będą tacy uszczypliwi.
Mhm.
Nie, ciężko komplement. To ja ci powiem. Ślicznie wyglądasz, Jola, dzisiaj.
Właśnie, a propos wyglądu. Dziękuję, Jarosław. Tomasz, a ty wyglądasz też tak trochę się zmieniłeś telewizyjnie.
Za każdym razem inaczej.
Nie, wiesz co, trochę więcej odwagi, no bo wiadomo, jest TVN, no, trzeba trochę wyglądać, no.
No jak nie? Trochę.
Trochę. Mam tutaj też moja pomóc, Paulina, no, z Vintage.
<laughs> Też ubiera, no.
Pozdrawiamy. Też pomaga, pomaga.
No to już sztab ludzi na ciebie pracuje, to jesteś skazany na sukces, Tomasz.
Dziękujemy ci bardzo. Przybywaj za każdym razem, jak tylko będziesz miał czas dla nas. Bo ostatnio mieliśmy...
I jak będziesz mógł nam dużo opowiedzieć.
No. Mhm.
Dobrze.
A może zrobimy jakąś, słuchaj, może przeniesiesz swoje doświadczenia tutaj na grunt lokalny, zrobimy jakiś plebiscyt.
X-Faktorka.
Oprócz
No,
X Factor zapraszam też poniedziałek rano. Dzień dobry TVN. Będę tam śpiewać.
znowu się pcha. Patrz, no.
Ha. I
I wepchał się.
No i znowu
wepchał się.
No, jest kurczę, pcha się.
pcha się do telewizji, no.
Jeszcze do Dzień Dobry TVN.
Patrzę na szkło, niesamowite.
Słuchaj, bardzo byśmy ci pomogli, jakbyś złapał z Małgorzatą natchnienie, żeby poważnie tutaj już, jak przyjedziesz z tym dorobkiem, zrobić taki casting Bardzo dużo osób śpiewa w Kołobrzegu. Wiesz?
Casting do czego?
To jakichś lokalnych takich. Ufundujemy jakiś puchar smażonego śledzia czy coś i zawalczymy.
No dobrze.
Pośpiewamy. Znaczy my będziemy kibicować, a ty poprowadzisz tam grupę.
Nie, ja nie prowadzę, no co mam prowadzić? Ja mogę śpiewać.
Nie chciałem doświadczenia, żebyś sprzedał.
Albo zagrać na perkusji. Mogę być tam, ale...
Ale będziemy cię namawiać jeszcze. To zobaczymy.
Dobrze, ale prowadzić.
Dzisiaj trzymamy kciuki. Tomasz Grotto zapowie teraz swoją pieśń Credo na gitarze Herbata Herbowski. Pan zapowiada.
Co mam powiedzieć?
Zapowiedz swoją piosenkę.
No zapraszam do słuchania piosenki Credi. No i tyle. Ja na wokal, perkusja, bas, gitarze. Nie, Adam na gitarze, Michał Łyk na klawiszach, a na perkusji Emil Włachukowski, nawet nie wiem, Walukowski,
Mhm. Jak to napisał pieśń?
Adam Chlebowski, tekst Andrea Sartorel.
Muzykę?
No i muzykę Adam, a muzykę no aranż razem wszyscy.
Słuchamy. To jest nagranie z przed paru miesięcy chyba.
No więcej, 2000, koniec 2010.
Aha. Credi.
Tak.
Czyli Credo, tak?
Ale w ogóle nagranie jest bardzo stare, tak? To jeszcze utwór z Bandy Puchatka.
Była taka grupa i wszystko się rozmywa w tym Kołobrzegu.
Tak.
Musimy nad tym popracować.
Dzieci,
Dzieci.
rodziny, praca.
Trzeba śpiewać.
No.
Że... Dziękujemy bardzo, Tomasz Grotto.
Również bardzo dziękuję.
Dzięki. Jola, powiedz coś.
Trzymamy kciuki.
No, a co jeszcze raz? Powtórka, no. Co to trzymamy kciuki, no. Patrz, zacięła się.
No trzyma kciuki, no. Wystarczy.
Dobra, nie da się namówić to. Dziękujemy, słuchacie Studia Bałtyk. Następni rozmówcy już za chwilę.
Do widzenia.